Witam serdecznie na kanale Łączy Nas Pasja w naszym Skarbie na Euro, przewodniku kibica L V Bet, w którym przybliżymy wszystkich uczestników zbliżających się Mistrzostw Europy. Można powiedzieć euro w pigułce. Nie przedłużając, zapraszam. Nasz przewodnik zaczynamy od czarnego konia turnieju? Chyba niekoniecznie, bo przecież dobre wyniki Turcji na Euro nie będą żadną wielką niespodzianką. Gwiazdy Półksiężyca myślą o tym, by nawiązać do najlepszego wyniku w historii swoich występów na mistrzostwach, czyli półfinału w Austrii i Szwajcarii. Mają do tego podstawy, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć, bo w eliminacjach wyprzedziła ich tylko Francja, ale jednocześnie z mistrzami świata Turcy wygrali i zremisowali. Stać ich na wszystko właściwie, bo fatalnie wypadli w Lidze Narodów, ale z drugiej strony prowadzą w grupie kwalifikacyjnej do mundialu. Z jednej strony zremisowali z Łotwą, z drugiej wygrali z Holandią cztery do dwóch. Teraz do sukcesu ma ich poprowadzić Senol Güneş, tak jak to zrobił sam na Mistrzostwach Świata w Korei i Japonii, z których przywiózł historyczny brązowy medal. Güneş sam był bramkarzem Trabzonsporu, i to zresztą przez blisko pół tysiąca spotkań, i właśnie na kapitana tego klubu postawił bramce. Czakir zachował trzynaście czystych kąt, a doświadczonego Gunoka trapiły kontuzje i miał mniejsze lub większe problemy z miejscem w składzie Istanbulu Başakşehir. Najsilniej obsadzony jest środek obrony. Söyüncü i Demiral albo Kabak powinni wygrać rywalizację z Ayhanem, niewiele ostatnio grającym w Serie A. Ciekawie jest na bokach. Z prawej strony mistrz Francji Celik, z lewej strony Meraş z drugiej ligi francuskiej. Obrońcom w rozegraniu pomaga Yokuslu, człowiek od czarnej roboty, podstawowy piłkarz w West Bromie. Jest Tufan z młotkiem w nodze, kilka ważnych bramek dla kadry Tufan strzelił. Mamy też Yaziciego, kolejnego mistrza Francji z Lille i przy okazji króla strzelców Ligi Europy. Co ciekawe, rok temu królem strzelców był też skrzydłowy Akturoglu, ale czwartej ligi tureckiej. Mimo to znalazł się na liście powołanych na Euro. Na skrzydłach jednak będą grać inni, Çalhanoğlu, Karaman, ewentualnie Cengiz Under, rzadko jednak grający w Premier League. Z przodu oczywiście Burak Yilmaz, trzydziestopięcioletni kapitan Turków, błyszczał w Lille, a w kadrze ostatnio strzelił choćby hat-tricka z Holandią. Güneş gra systemem cztery dwa trzy jeden z inną rolą obu skrzydeł. Hakan schodzi do środka, Karaman wspomaga w ataku Yilmaza. W obronie Hakan gra dość asekuracyjnie, przekazuje krycie, a piłkarz Fortuny wchodzi w pojedynki, a jak rywal atakuje przeciwną stroną, to gra piątego obrońcę. Największym plusem może być właśnie defensywa. Turcja w eliminacjach straciła tylko trzy gole, w tym żadnego z gry. Minusem być może opieranie ataku tylko na Yilmazie, bo zmiennicy Yilmaza w kadrze nie strzelali dużo. Toszuna wyeliminowała z Euro, kontuzja, był najlepszym strzelcem eliminacji. Dursun strzelił dwadzieścia dziewięć goli i został królem strzelców drugiej Bundesligi, ale nie dostał powołania od Güneşa. Güneş wierzy w innych zawodników i jak sam mówi, chce zakończyć grupę na pierwszym miejscu. Czy tak się stanie? Mogliby się z tym nie zgodzić Włosi, za którymi stoi wielka forma i wielka historia.
Czterokrotni mistrzowie świata sięgnęli też po Mistrzostwo Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, a w latach dwutysięcznych dwukrotnie byli w finale Euro. Włosi imponują formą. Wygrali wszystkie dziesięć spotkań w eliminacjach, a ogółem nikt nie pokonał ich od blisko trzech lat. Na Euro pojadą z passą dwudziestu siedmiu meczów bez porażki. Po klęsce w eliminacjach do rosyjskiego mundialu stery objął Roberto Mancini. Trzeba powiedzieć sobie jasno, jego zespół gra na tyle ofensywnie, na tyle ładnie dla oka i na tyle skutecznie, że zasłużenie podpisał kontrakt aż do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Mówię, że się zmienił. Jest mniej wybuchowy, bardziej emanuje spokojem, a sam wyjaśnił to w prosty sposób, mówiąc po prostu się zestarzałem. W czasie selekcji sprawdził wielu zawodników. Na kogo postawił ostatecznie? W bramce pewniakiem jest Donnarumma, wyceniany na sześćdziesiąt milionów euro przez Transfermarkt. Meret ostatecznie wygrał w Napoli walkę o skład z Ospiną, ale tu co najwyżej wygra z Sirigu, trzydziestoczterolatkiem, który w minionym se-, minionym sezonie wpuścił sześćdziesiąt dwie bramki, w tym siedem z Milanem. Na stoperze znający się jak łyse konie Bonucci i Chiellini, którzy ostatnio jednak trochę rzadziej grali ze sobą w parze w Juventusie. Jest Acerbi, jest powołany, e, Toloi urodzony w Brazylii, czy młody Bastoni, e, podstawowy obrońca mistrzów Włoch. Na prawej pewniakiem Florenzi, na lewej Spinazzola po dobrym sezonie w Serie A rywalizuje z Emersonem, trzecim dopiero lewym obrońcą Chelsea, który w tym roku nawet nie powąchał murawy w Premier League. W środku pola mnóstwo jakości, choć Verratti ma kontuzję i w pierwszych meczach pewnie nie zagra. Zastąpić ma go Locatelli po dobrym sezonie w Serie A. Jorginho przyjechał na zgrupowanie po zdobyciu Ligi Mistrzów, Barella po zdobyciu Scudetto. To świadczy też o jakości środkowych pomocników, a świetne liczby mieli też skrzydłowi. Insigne dziewiętnaście bramek, siedem asyst, Berardi siedemnaście bramek, osiem asyst, do tego Chiesa z dziewięcioma bramkami i asystami w Serie A. Immobile rok temu zdobył Złotego Buta, teraz w lidze dwadzieścia goli, ale w kadrze idzie średnio, zwłaszcza z drużynami stopu. Na szczęście dla niego mecze grupowe będą rozgrywane na jego stadionie w Rzymie. Mancini powołał też kapitana Torino Belottiego i Raspadoriego. Młody, dwadzieścia jeden lat, ale od kwietnia strzelił pięć goli, na rozkładzie ma między innymi Juve, Romę czy Milan. Włosi grają w formacji cztery trzy trzy, prawa obrona zachowawczo, lewy ofensywnie. Pole karne, tam lubi wejść środka Barella, lubi zejść do środka pola Insigne. Squadra Azzurra strzeliła najwięcej bramek ze stałych fragmentów gry ze wszystkich drużyn w eliminacjach, aż trzynaście. Na Euro jedzie w znakomitych nastrojach, które mogą ich ponieść do sukcesów, ale minus jest taki, że każda passa, jak dobrze wiemy, kiedyś się kończy. Nas nie zdziwi jednak, jeśli ta Manciniego po turnieju wciąż będzie trwać.
Przerwać ją będą chcieli Walijczycy, którzy co prawda nie strzelają dużo bramek, ale lubią wygrywać, zwłaszcza jeden do zera. Aż sześć z siedmiu ostatnich zwycięstw miało właśnie takie rozmiary. Pytanie, czy to przyniesie powtórkę sprzed pięciu lat. Wtedy we Francji Walijczycy debiutowali, ale zaszli aż do półfinału. Formę mają niezłą. Wyprzedzili Słowację i Węgry w eliminacjach, awansowali w Lidze Narodów do Ligi A, ale ostatnio też dość wyraźnie odstawali od Belgów czy Francuzów. Nie pomaga zamieszanie na ławce trenerskiej. Ryana Giggsa oskarżono o napaść partnerki, co prawda wyszedł z aresztu za kaucją, ale został zawieszony i kadrę objął jego asystent Robert Page. Samodzielnie Page pracował tylko co najwyżej w czwartej i trzeciej lidze angielskiej, w dodatku z dość mizernym skutkiem. Walia nie ma kłopotu bogactwa w bramce. Ward i Hennessy nie zagrali ani jednego meczu w lidze w ubiegłym sezonie, a Davies zagrał łącznie w kadrze jedenaście minut. Nieco lepiej wygląda obrona. Jest dwóch defensorów z Tottenhamu, Davies i Rodon. Jest też Mepham z Bournemouth, jest Neco Williams, czyli dwudziestolatek z sześcioma ligowymi meczami w Liverpoolu, a na prawym wahadle Roberts, który jedzie na Euro mając w nogach czterdzieści osiem ligowych meczów na poziomie Championship. Gunter w dwa tysiące siedemnastym roku został piłkarzem roku w Walii jako drugoligowiec i to w erze Bale'a, który przegrał po kilku latach ten plebiscyt. Ampadu ma dwadzieścia lat i regularnie gra w Sheffield, jest zapowiadany jako duży talent, nic dziwnego. Ramseya nie trzeba szerzej przedstawiać, kapitanem Walii został najwcześniej w historii jako dwudziestolatek, ale z drugiej strony ostatni mecz ligowy w pierwszym składzie zagrał w marcu. Ogólnie ciągle zmaga się z kontuzjami, teraz z Albanią zagrał po raz czwarty w ostatnich dwudziestu dwóch meczach, jakie rozegrała kadra Walii. Długo uraz leczył też Joe Allen. Gdyby Euro odbyło się, odbyło się rok temu, to ten walijski Xavi, jak mówi o nim Brendan Rodgers, nie wziąłby w nim udziału. James nie jest podstawowym piłkarzem Manchester United, ale w wieku dwudziestu trzech lat zagrał już dla Czerwonych Diabłów ponad siedemdziesiąt meczów. Bale po udanych latach zanotował co prawda duży zjazd, ale wrócił. W ostatnich sześciu meczach strzelił sześć goli. Ogólnie sezon skończył z szesnastoma bramkami. Co ciekawe, Moore jest jedynym nominalnym napastnikiem. Mierzy sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów i jeśli jest na boisku, grająca bezpośrednią piłkę Walia nie wstydzi się go wykorzystywać, a konkretnie jego wzrostu. Gdy go nie ma, stawia na szybkość ofensywnego trio, które gra kombinacyjnie i często strzela z dystansu. Robi to choćby Bale, który swego czasu na specjalnie przygotowanej fladze miał napis Walia Golf Madryt, właśnie w takiej kolejności. Na niego kibice z wysp z pewnością liczą najbardziej. Walia w trakcie całych eliminacji straciła niewiele bramek, ale strzeliła również niewiele, tylko dziesięć, najmniej spośród wszystkich drużyn, które wywalczyły awans. Niska liczba stwarzanych sytuacji to minus, ale plusem z pewnością jest to, że jeśli już je Walijczycy tworzą, to ponadprzeciętnie często wykorzystują.
Szwajcarskie prawo pozwala na wręczanie małych łapówek. Po przeliczeniu wychodzi, że do kwoty około stu złotych, ale na euro nawet najmniejsze błędy mogą być bezlitośnie karane. Helweci zdają sobie z tego sprawę, dlatego ostatnio popełniają ich niewiele i chcą wreszcie dojść do ćwierćfinału. Pierwszy raz w historii, czego nie zrobili nawet w tym turnieju, w którym organizowali go sami. Ostatnio w jednej ósmej finału, pewnie wszyscy pamiętamy, wyeliminowała ich Polska. Teraz w dobrym stylu Szwajcarzy wygrali grupę eliminacyjną na Euro. Podobnie zaczęli kwalifikacje do Mundialu. Nie spadli też z Ligi Narodów, choć rywalizowali z Niemcami, Hiszpanią i Ukrainą, a każdej z tych drużyn potrafili urwać punkty. Do turnieju mistrzowskiego przystąpią z siedmioma zwycięstwami z rzędu. Reprezentację od dwa tysiące czternastego roku prowadzi Władimir Petkowicz. Przybył on do kraju jako dwudziestoczteroletni student prawa, a karierę trenerską zaczynał równocześnie z kończeniem tej piłkarskiej. Powołał wielu piłkarzy z Bundesligi, a jeden z nich jest pewniakiem do gry absolutnym. Yann Sommer, jedynka w bramce od siedmiu lat, czyli od początku kadencji Petkowicza. Piłkarzy z Borussii, tej z Dortmundu i tej z Mönchengladbach w trójce defensorów uzupełnić miał Fabian Schär z Newcastle. Zanim jednak dość pechowy sezon. Leczył długo kontuzję kolana, w pierwszym meczu po powrocie zobaczył czerwoną kartkę i wypadł na kolejne trzy mecze. Co ciekawe, w ostatniej kolejce miał znów okazję wrócić, zagrał nieco ponad kwadrans, ale strzelił bramkę. Być może to jest dobry zwiastun przed Euro. Jeśli nie on, to Ricardo Rodriguez zacznie turniej ustawiony w bloku defensywnym. Choć piłkarz o chilijskich korzeniach w Torino zawodził, od dziewiątego stycznia zespół w nim składzie nie wygrał ani razu, no to w kadrze jest raczej pewniakiem. Na prawej stronie raczej zobaczymy Mbabu, który leczył na początku sezonu kontuzję, ale później regularnie grał w Wolfsburgu. Jest też utalentowany Lotomba, mający kongijskie korzenie, były kapitan młodzieżówki. Petkowicz ma kłopot bogactwa w środku pola. Kto obok Xhaki, czyli kapitana? Jest Freuler z Serie A, jest Sow i Zakaria, niektórzy grają regularnie w Bundeslidze. Vargas może przegrać rywalizację z Zuberem, który z kolei gra od niego w Bundeslidze znacznie mniej, podobnie jak Mehmedi. No i rzecz jasna Shaqiri. Gra z dwudziestką trójką na cześć Michaela Jordana, jest, jak powiedziałby Wojciech Łazarek, napakowany jak kabanos i miał przeszczep włosów tam, gdzie Jurgen Klopp. Ale niemiecki szkoleniowiec na niego nie stawia. W ostatnich dziesięciu meczach Liverpoolu zanotował trzydzieści dwie minuty. W kadrze jest jednak kluczowy, gra jako wolny elektron. Pewniakiem jest ponadto Seferowicz, dwadzieścia dwie bramki w lidze portugalskiej. Embolo w Bundeslidze przez ostatnie pół roku trafiał do siatki tylko w jednym meczu, ale będzie grał i to mimo, że skuteczniejszy jest Gawranowicz, siedemnaście goli w Dynamie Zagrzeb, a jeszcze częściej trafia w kadrze, aż czternaście bramek średnio co dziewięćdziesiąt siedem minut, w tym dwa gole na przykład z Niemcami, trafił z Chorwacją. Szwajcarzy kilka miesięcy temu przeszli na trójkę z tyłu, choć w praktyce często to czwórka.
Xhaka kreuje, Shaqiri wykorzystuje wolne przestrzenie i rozrzuca akcję na skrzydła. Szwajcarzy mają szesnaste miejsce w rankingu FIFA, to drugi najwyższy wynik w grupie. Powinni z niej wyjść, jak zwykle czynią to na wielkich imprezach, ale za Petkowicza jeszcze ani razu nie wygrali w fazie pucharowej. Czy uda się to zrobić tym razem?